Witajcie bardzo serdecznie w grze Indecision. Chyba tak się nazywa ta gra. Yy, I to jest gra, która droczy się z nami z pewnymi przyzwyczajeniami w grze, ale również też to są tak naprawdę sceny ze sobą niepowiązane w żaden sposób i, i po prostu to jest ciekawe doświadczenie jako, jako tako. No i właściwie nasza postać, którą stworzyliśmy, to, to była po nic. Każdy dobrze rozwiązany level prowadzi nas do otrzymania achievementa. Gra kosztuje siedem złotych, jest bardzo króciutka, więc... O! Jak miło. Któż by się nie spodziewał, co? Więc jeżeli chcecie poszukać jakiegoś nietypowego doświadczenia, to, to jasne, próbujcie. To tyle. Trzymajcie się. A gra jest jeszcze na jakieś takie chyba pół godziny.